Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z naszej cudownej serii z Minecrafta. Jestem z, jak zwykle tutaj z naszym super kolegą Carlosem. Przywitaj się.
Siemka. Widzowie i Nanyuki.
I witam oczywiście widzów Carlosa. Tutaj Tunio z tej strony. Jeżeli mnie jeszcze nie znacie, to mnie oczywiście poznacie. I Carlos, plan na dzisiejszy odcinek, tak jak zapowiadaliśmy.
Akcje.
Villagerzy.
Potężne akcje.
Villagerzy. Generalnie sprawa wygląda następująco, że villagerzy, znaczy wioski generalnie teraz w tych wersjach są dość często tutaj spotykane, można powiedzieć, więc nie powinno być problemem znaleźć wioskę. I tak jak możecie zauważyć, widzowie, tutaj oczywiście zmieniłem tekstur pack na taki <laughs> bardziej aktualny, tak żeby mi tutaj tekstur nie wywalało. I tutaj nie będę tutaj oczywiście kłamał, troszkę poza scenami. Zebraliśmy trochę drewna tutaj właśnie z tych tutaj drzewek, które nam pięknie rosną do góry. Więc yy, tak, żeby was nie zanudzać ścinaniem.
To może dla nowych osób opowiesz tutaj sposób, wiesz, powstania tego pięknego, dużego drzewa.
A, no to moi drodzy widzowie, bo niektórzy oczywiście mogą być nowi i nie wiedzieć, jak właśnie działa Minecraft, to tutaj yy, jeżeli postawicie cztery sadzonki świerków w ten oto sposób, to po pewnym czasie wyrasta wam taki olbrzym, taki przepotężny, olbrzymi świerk, który za pomocą naszego datapaku Treecapitator pozwala nam go ściąć w tak cudownie szybkim tempie, żeby po prostu nie zanudzać was na odcinku ścinaniem drzew. Robimy to po pierwsze poza scenami, a po drugie z właśnie tym oto datapakiem, żeby wam pokazywać nasze cudowne budowle i nie zanudzić się na śmierć. I tyle drewna udało nam się właśnie zebrać poza scenami, ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek jest o wieśniakach. Potrzebujemy może nie tyle co wieśniaków na chwilę obecną, ale po prostu jakiegoś pożywienia. A pożywienie najłatwiej znaleźć gdzie?
W wiosce.
Dokładnie, a więc będziemy po prostu szukać wioski naszym cudownym szczęściem. Tutaj Carlos, widzę, mi dał pochodnie, żebyśmy tutaj się nie zgubili w ciemnościach. Dobrze, Carlosie, czy możemy wyruszyć w takim razie na podróż?
Powiem ci tak, Wiktor. Prowadź nas.
Dobra, to płyniemy rzecz jasna jedną łódką, tak mi się wydaje, co? Tylko pamiętaj, to jest, wiesz, to jest jak piraci. Piraci oczywiście nigdy na trzeźwo nie płyną, a zatem
Ulala.
ulala, trzeba.
Pepsi Zero.
<laughs> Nie, akurat dzisiaj dzik energy. Dobra, płyniemy, szukamy tej cudownej wio- A, właśnie, tutaj trzeba będzie na następny odcinek zwiększyć rendering, bo tak zauważyłem, że to nie jest kwestia mojego renderingu, tylko serwera, więc to zwiększymy w następnym odcinku po prostu.
Mhm.
Ja nie wiem, czy tutaj się jakkolwiek sugerujemy koordynatami. Nie, tutaj chyba płyniemy po prostu na chybił trafił i znajdujemy jakąś wioskę. Yy, oczywiście nasze kordy mam zapisane,
Mhm. Ale powiem ci tak, widoczki przednie.
więc tutaj nie...
To...
Tak, tutaj też generalnie możemy właśnie patrzeć w dół, czy tu nie ma jakichś ukrytych treżerów, jakichś tutaj nies- nieskończonych...
Ej, co tam jest?
Gdzie?
A nie, myślałem, dobra, przywidziało mi się. Myślałem, że to był zatopiony obiekt.
Tutaj mogą być właśnie jakieś takie niedobudowane portale i tak dalej. O! Czy ty to widzisz, Karol? Mamy to! A to naprawdę nam nie zajęło długo, nie?
Co?
Słuchaj, plan jest prosty. Bo my do tej wioski na pewno wrócimy, więc najpierw zgarniamy cały prowiant, jaki jest w tej wiosce, a potem robimy ta...
Bierę dynię. Uje.
A co, co kurczę, same dynie będą?
Nie wiem, zabrałem.
Ej, <laughs> tu bez kitu są same dynie. Ej, dobra, jest jakaś pszenica niby. Ej!
Ty, ty małe dzieci jakieś biegają.
Czekaj.
O co tu chodzi?
Czy... Co? Co ty gadasz?
Co tu jest? Ojej.
Czekaj, dobra. Ja postaram się tutaj zebrać wszystko, czekaj, tylko że tutaj nie ma ziemniaków, nie ma marchewek. Co to za wioska? Eee, trochę lipna ta wioska, tak szczerze mówiąc. Tutaj mały piesek, fajny.
Ty, ale powiem ci tak.
Te...
Jest dynia. Jest dobrze.
Ej, znalazłem... Co to jest? Berries to są jagody? Chyba jagody.
Jo, ale ogólnie statystycznie to dynię ciężko znaleźć, czy jest worth.
No, dynie teoretycznie faktycznie ciężko znaleźć, tylko co my możemy z dyni zrobić? Placek dyniowy, który jest kompletnie nieopłacalny. Ej, dobra, bo... Ej, dobra, może, może zastosujmy taką taktykę, którą ja często stosuję, czyli po prostu domy, w których są villagery, yy, zakoblujmy, tak żeby z tych domów nie uciekły, ani żeby zombie się do nich nie dostały.
Mhm.
Yy, no musimy mieć oczywiście ich co najmniej dwóch, czyli po prostu patrzymy, w którym domu jest villager, jak jest villager, to kobl na drzwi i tyle. I później po prostu sobie wrócimy po te villagery, jak już będziemy chcieli budować jakieś faktycznie nasze. <laughs> Co się kurde stało z tym ogniskiem?
Też widziałeś to? Takie? Bardzo ładne?
Tak, tak, lewitujące ognisko. Yy, dobra, na razie udało mi się zamknąć tylko jednego villagera.
O, ziemniaczki.
Widziałeś gdzieś, widziałeś gdzieś w tej wiosce dzwon?
Jep, jeden.
Gdzie jest dzwon?
Czekaj. Jakoś na początku.
Tutaj?
Nie.
Czekaj. Tu.
Zapraszam. A nie.
Czekaj.
Czekaj. Nie?
A tu jest, dobra, widzę.
Bo mi się przewidziało.
To czekaj, to robimy taki myk, bo wiesz, jak villager nie chce iść do domu, to trzeba go tam zapędzić, nie? Wiadomo. Bierzemy dzwona tu, napierdzielamy w niego i teraz on powinien się schować do domu. Jest to teoretycznie. Ej, ale nie, te, nie tego domu, ty stary.
Idzie, idzie.
Co jest? Dobra, to mamy już tak naprawdę trzech villagerów zabarykadowanych. To nam wystarczy w zupełności.
No, uciekaj tam. Sio. Do środka.
Co?
Ej. Ały.
<laughs> Ty. Ale ty celowałeś w świnię, a nie w młodego. <laughs>
Yy, tak, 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 tak. Nie no, świnkę.
Ej, dobra, bo jest lipa generalnie, bo mamy jakby wioskę, wszystko fajnie, ale no nie mamy ani marchwi, ani ziemniaków.
Ja mam, ja mam trzy ziemniaczki.
Skąd masz ziemniaczki?
A z domku. Full legit.
Kurde.
Widzowie widzieli.
Skąd on to wziął? Dobra. Yy, czy jest w ogóle sens się w ogóle rozglądać jeszcze po tym lesie, czy idziemy od razu robić jakąś właśnie farmę?
Zrobiłem farmę, ogólnie tylko tutaj te świnki do mnie przemawiają.
A czekaj, czekaj, bo tu może, tu może jeszcze jest coś ciekawego, zobaczmy.
O.
No tu jest las brzozowy, to nas nie interesuje. Tu jest jakaś taka plaża. Nie, mi się wydaje, że szczerze mówiąc nic nie będzie takiego, co nas interesuje. Tym bardziej, że my jeszcze jesteśmy bez żadnego ekwipunku. Nie mamy, nie mamy właśnie żadnych zbroi i T P i tak dalej.
Mhm.
Gdzie jesteś? Zgubiłem cię.
Wiesz co, krówki zabijam. Znaczy, pomaga im oczywiście. Przenieść się do nowego życia.
Pomagasz im zrzucić skórę, rozumiem.
Tak jest.
O dobra, widzę cię. Dobra, to mi się wydaje, że możemy akurat z tym, co mamy, jeżeli faktycznie, <laughs> jeżeli faktycznie masz te ziemniaki, to możemy wrócić do domciu.
Chodź. Uciekamy.
O ile to jeszcze można nazwać domciem.
Jest okej.
Yy, no tragedii nie ma, tragedii nie ma. Łóżko jest, skrzynka jest, jedzenie jest.
Ale wiesz co, to jest bardzo ładny kot.
Yy, nie wiem, co chcesz z nim robić, ale może zostawmy go w spokoju.
Chciałbym go oswoić.
<laughs> Chciałbyś go pogłaskać. Carlos versus świnka.
Ale... Ruben.
Ale jedzie z nimi, ale jedzie z świnkami.
Nie, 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 nie.
Dobra, wracamy do naszej łódki.
Uciekamy.
Zbier- zbierałeś tą łódkę, czy ona tu gdzieś jest?
Nie. Powinno być.
A, łódka, łódka. Czekaj, gdzie my, skąd my przypłynęliśmy?
To było z tej strony?
Nie. To gdzieś coś
Ej.
nie zgadza.
Czekaj, coś mi nie gra. A ja mam tą łódkę, dobra, nieważne.
Ale troluję, ale troluję widzowie, widzicie?
Yy... <laughs> Dobra, czekaj, wydaje mi się, że do domu to było w tę stronę.
To jest Tunio Aram God. Pamiętajcie.
Poczekaj, poczekaj, bo... Tak, wydaje mi się, że to było w tą stronę. Dobra, wsiadaj. Dobra, lecimy zu Hause. Lecimy zu Hause i zbudujemy jakąś mini farmę, tak żeby mieć po prostu co jeść, bo z tym jest trochę lipa. Yy, tak.
Nasze najlepsze łupy. To, to jest tak.
Yy, no z tej wioski to <laughs> dynia.
Trzy szmaragdy. Trzy szmaragdy.
Ej, co to?
Trzy ziemniaczki.
Widzisz to?
Słodkie jagody. Gdzie, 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 gdzie?
Widzisz to? Tutaj pod nami. Centralnie. Ej, czekaj, bo... O kurde, czekaj, uciekaj!
Ej, faktycznie.
Karol, wsiadaj!
Czekaj. Ja!
O, ten ziomek miał trójząb.
O, to zginiemy na hita.
Ja mam pół H P, gościu. Czekaj, to chyba tutaj był dom, nie?
Tak.
Dobrze pamiętam?
Zgadza się.
Tak! Widzę światło. Dobra. Udało nam się wrócić do domu. <laughs> Spotkaliśmy ziomka z trójzębem.
Idziemy spać. Idziemy spać szybko. Siup, siup, siup.
Dobra. No to teraz tak, Karol, pytanie. Gdzie budujemy farmę?
Trzeba wyrównać teren.
<laughs> A dobrze wiemy, że ty jesteś specem od wyrównywania terenu.
Kto oglądał, ten wie, o co chodzi.
<laughs> Czekaj, a nie, a tak poważnie, czekaj, bo nawet jeżeli wyrównać teren, to gdzie tą farmę?
Czekaj. Trzymaj, patrz, Mordyni. Ty widzisz.
Czekaj.
A, nie ma się tu.
Czekaj, gdzie ty jesteś? No? Ale oświetlenie, ty. Też taką mam. Dobra. Yy, czekaj, czekaj. Dobra, jagody to sobie możemy posadzić tutaj w sumie przy domu. Taką. Jakoś.
O, dużo tego masz.
Sześć bodajże.
Jeden podrzucę.
Dobra. Teraz tak, wydaje mi się, że tutaj jako, że jest to jeziorko, to właśnie w obrębie tego jeziorka jakoś można tą farmę walnąć. Na przykład tutaj? Po prostu tutaj? Na tym brzegu?
W sumie.
Takie w sumie spoko wygląda, nie przeszkadza nam w niczym, więc wydaje mi się, że
Czekaj, yy, skrzynki gdzieś coś postawić? Jakoś na
to chyba, to chyba w domu. <laughs>
surowce? Czy dla ciebie, na ziemię potencjalną, żeby to ładnie zbudować?
Czekaj, czekaj, ja tu najpierw muszę sobie motykę zrobić. I kamienną motykę sobie zrobimy. A, dobra.
Czyli tak, mówisz, że masz ziemniaczki.
Ziemniaczki. Aż trzy.
To zasadzimy te ziemniaczki.
Chyba że jeden zjem przy okazji.
To może lepiej go nie jedz. <laughs> Dobra, i tutaj całego tego grasa właśnie, tą warstwę brzegową zrobimy motyką tutaj zaoramy. I tutaj to, co tu jest, można wypełnić jakimiś nasionkami, tylko nie dyni.
Szalony.
Wszystkim tylko nie dyni.
Yy, to mi też się uda odznaczenie złapać. Proszę bardzo. Oh yeah.
O cię chwyca, co się dzieje, ty? Dobra. To my już jesteśmy doświadczeni w pewnym sensie. Wydaje mi... Czekaj, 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 bo tak, żeby ładnie to wyglądało. Czekaj, kurde, czekaj. Tak, żeby ładnie to wyglądało, mi się wydaje, że możemy zrobić to tutaj. Pa, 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 tutaj przy domku. O tak, wokół tego.
Uhu, widzowie.
Widzisz, ka- każdy detal oddaje. Dobra. No to tak. Farma rośnie, trzcina rośnie, ale nasz dom dalej wygląda jak...
No nie mów, no nie mów, pięknie jest, podoba mi się.
<laughs>
Ale ja wiem, że chciałbyś dodatkową nutkę jakby tutaj czegoś nowego dorzucić.
Znaczy mi się generalnie wydaje, że ten pierwszy dom, tak jak zawsze, wiesz, no wygląda tragicznie, ale on zawsze jakby na całą, cały gameplay pozostały zostaje bez zmian. Czyli wiesz, taka jakby pamiątka, a nasz prawdziwy dom na przykład byśmy zbudowali gdzieś tutaj. Coś w tym stylu. Ale to jest jakby... No nie będziemy budować domu na odcinku, wydaje mi się. Tym bardziej nie drugim odcinku od razu. Bo po prostu jeszcze nie mamy wystarczająco rzeczy, żeby to wyglądało jakkolwiek.
Mhm.
Ale możemy zrobić jakieś... Ała. Możemy zrobić jakieś y, wstępne wejście do jaskini. Ale widzę, że ty już wiesz, ty już wiesz, co ja chcę powiedzieć, nie?
Nie, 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 nie.
To co ty tutaj planujesz, kolego?
Nic. Tylko zbieram surowce.
Czekaj, bo my jesteśmy... O Jezu, ja screenshota zrobiłem. Bo my jesteśmy na piętrze sześćdziesiąt cztery. No to wydaje mi się, że z czystym sumieniem możemy tutaj na przykład zacząć kopać po prostu trzy kratki w dół. A trzy dlatego, żeby ładnie wyglądało. Co na to?
Szefie, się robi.